Paragwaj 2026. Dlaczego to dziś najlepszy kraj do inwestowania w całej Ameryce Południowej? Dzisiaj powiem Wam coś bardzo konkretnego. W 2025 roku oraz w 2026 Paragwaj jest i z pewnością będzie jednym z najlepszych krajów do inwestowania w całej Ameryce Południowej. I nie mówię tego jako teoretyk. Nie, nie, nie. Mówię jako osoba, która tu mieszka od ponad 23 lat. Inwestuję i naturalnie obserwuję rynek i to każdego dnia. Witajcie na Paraguay Live, na moim kanale. Moje imię jest Zbyszek. Przejdźmy dalej, jak zwykle zapisałem sobie parę punktów i teraz uwaga. Nie chodzi tylko o niskie podatki, chodzi przede wszystkim o cały zestaw czynników, które sprawiają, że kapitał płynie tutaj jak nigdy wcześniej. Naprawdę wierzcie mi. Pierwszy punkt, który się wysuwa, to stabilność gospodarcza. Fundament, którego naturalnie brakuje w większości regionu. Nie chcę tutaj wspominać o Unii Europejskiej. Podczas gdy sąsiednie kraje zmagają się z kryzysami i inflacją, Paragwaj, widząc to na co dzień, utrzymuje stabilną walutę, zdrową politykę fiskalną, niskie zadłużenie państwa oraz wzrost PKB. To daje inwestorom naturalnie coś, czego dziś praktycznie nigdzie nie ma. Przewidywalność.
Punkt drugi, który się nasuwa, to niskie podatki, ale legalne, przejrzyste i przewidywalne. Na przykład 10% VAT. Tak? Dobrze słyszeliście. 10, a nie na przykład jak w Polsce 23. I co najważniejsze, system jest stabilny od lat. Tak jak wspominam, 23 lata w Paragwaju bez rewolucyjnych zmian, tak jak to się dzieje w Europie. Tak? Nie wnikajmy w szczegóły, czyja to jest wina i z jakiego powodu to się dzieje, ale tak jest. I stąd kapitał wędruje do Ameryki Południowej, a przede wszystkim do Paragwaju. Trzeci punkt to naturalnie nieruchomości. Dlaczego 2026 rok to najlepszy moment? Boom budowlany, który trwa już od wielu lat, również 2025, nadal trwa i trwać będzie, ale ceny ziemi są śmiesznie niskie jak na potencjał. To jest kwestia istotna. Prawdziwy wzrost dopiero przed nami. Widać to w okolicach przede wszystkim aglomeracji Asunción oraz Cordillera, czyli województwo Cordillera, przede wszystkim miasta Piribebuy, czyli lekka bryza. Dowiedzcie się w Google, potwierdzą się moje słowa. Moje prywatne obserwacje z rynku, jak sobie tutaj zapisałem, to jest naturalnie rośnie popyt lokalny. Przede wszystkim Europejczycy i Amerykanie kupują na potęgę. Naprawdę, wierzcie mi, boom budowlany jest spory. Także jest na czym zarobić. Ziemia w bezpiecznych okolicach znika szybciej niż kiedykolwiek. Przypomnę tylko, że tutaj u nas w mieście Piribebuy mamy osiedle prywatne, czyli praktycznie ten plus, że możecie zostawić dom 2-3 miesiące i nie będzie żadnego problemu. Przejdźmy do punktu numer 4, który sobie zapisałem.
Czyli prąd i energia, największy sekret Paragwaju. Dwie gigantyczne elektrownie wodne, Itaipu i Yacyretá. Kraj eksportuje ogromną ilość energii i ma jedne z najniższych cen prądu na świecie. Dla biznesu to złoto. Wszyscy o tym wiecie. Jako następny punkt zapisałem sobie stabilność społeczna oraz bezpieczeństwo. Bardzo istotny punkt. Paragwaj to spokojniejszy kraj regionu. Wydaje mi się nawet, że najspokojniejszy. Zero masowych protestów, zero politycznych rewolucji. Ludzie są życzliwi, a życie toczy się w większości wolno i spokojnie. Gdzie są największe szanse dla inwestorów? Zarówno w 25, jak i przede wszystkim w 2026 roku. Z mojej perspektywy to są trzy kierunki. Ziemia w Cordillera, czyli inwestycje długoterminowe, budowa w prywatnych kompleksach, tak jak tutaj u nas na przykład w Piribebuy, naprawdę zapotrzebowanie jest ogromne, oraz ewentualnie rekreacyjne działki, rekreacyjne w zasięgu aglomeracji Asunción. A teraz, jak sobie zanotowałem, najważniejsze pytanie, czy jest ryzyko? Tak jak wszędzie. Tak jak wszędzie. Ale tutaj ryzyka są dużo bardziej przewidywalne, a zyski długoterminowe. Jeśli chcecie osobiście zobaczyć, jak wygląda życie i inwestowanie w Paragwaju, subskrybujcie kanał Paraguay Live, bo tu otrzymacie, dostaniecie wiedzę z pierwszej ręki, bez teorii, bez pudrowania. Czysta rzeczywistość. I tym miłym akcentem żegnam się do następnego odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie kanał i przekazujcie dalej dla innych. Do następnego wideo. Kłaniam się, dziękuję za poświęcony czas.